Wielka zmiana, jakiej wielu z nas wciąż nie dostrzega. Słuchajcie, jest coś, w czym jesteśmy wybitni, my Polacy. Polskie społeczeństwo jest w czymś naj, i to na świecie. Chodzi o sekularyzację, czyli tempo odchodzenia od religii. Mamy to tempo rekordowe na świecie. Czy to dobrze, czy źle, ja nie przesądzam, bo tu każdy sobie wie, jak to u niego jest. Ten proces, proces sekularyzacji ma istotne znaczenie, głównie społeczne, ale też ekonomiczne, a parę jego aspektów jest zaskakujących, przynajmniej dla mnie było zaskakujących, dlatego dziś chcę wam o tym poopowiadać. Po pierwsze, no, są takie badania Pew Research Center z dwa tysiące osiemnastego roku, czyli stare badania sprzed trzech lat. Słuchajcie, oni w stu ośmiu krajach zadali cztery pytania, mianowicie pytali, czy czujesz się związany z religią, czy chodzisz co niedzielę do świątyni, czy religia jest dla ciebie bardzo ważna oraz czy codziennie się modlisz. Pytania, jak widzicie, są uniwersalne, one się odnoszą do każdej religii, nie tylko koniecznie do chrześcijaństwa, nie tylko do katolicyzmu. Ciekawe pytania, ja szczerze mówiąc sam bym chętnie coś takiego pobadał. No pewnie mi nie napiszecie, ale, ale mógłbym wam zadać takie właśnie pytania, tak? Znaczy, jak bardzo, drogi słuchaczu, czujesz się związany z religią, którą wyznajesz, która dominuje w twoim kraju? Czy rzeczywiście co niedzielę chodzisz do kościoła? Czy religia dla ciebie osobiście jest bardzo ważna oraz czy rzeczywiście codziennie się modlisz? Ciekaw jestem, jakie byłyby wasze odpowiedzi. Ciekaw jestem, bo większość z was jest dość młoda. To znaczy przed czterdziestką. Tak? No niektórzy z was są po. No właśnie, bo tak były prowadzone te badania. Pytano dwie kohorty, przebadano dwie kohorty, dwie próby. Jedna składała się z osób powyżej czterdziestego roku życia, a druga poniżej czterdziestego roku życia i badano nie poziom odpowiedzi, tylko jakie są różnice, czyli na ile młodzi odpowiadają inaczej niż starzy, tak? I słuchajcie, w trzech kategoriach, na cztery pytania, w trzech kategoriach Polska była na pierwszym miejscu na te sto osiem krajów badanych, tak? Była na pierwszym miejscu co do różnicy w grupach przed czterdziestką i po czterdziestce. Macie taki przykład. Na mszę chodzi w Polsce, zgodnie z deklaracjami, pięćdziesiąt pięć procent Polaków po czterdziestce, czyli większość, pięćdziesiąt pięć procent.
A wśród tych przed czterdziestką tylko dwadzieścia sześć procent, czyli właściwie jedna czwarta. Ta różnica dwadzieścia dziewięć procent jest największa na świecie. Ona nas plasuje przed Kolumbią, która jest druga. Kolumbia też kraj katolicki, tak? Kolumbia jest druga, ale tam różnica wynosi dziewiętnaście procent, a u nas dwadzieścia dziewięć procent. To jest potężna różnica, zwróćcie uwagę. To jest różnica między pierwszym a drugim miejscem. Potem kolejne trzy miejsca zajmują muzułmanie. I, i zobaczcie, tam różnica jest następująca. Tunezja siedemnaście procent, Iran siedemnaście procent, Jordania szesnaście procent. To jest kilkanaście procent, to jest bardzo podobnie do Kolumbii, tak? Inna wiara, ale zmiana, różnica między starymi a młodymi bardzo podobna. U nas bardzo duża. No właśnie, a słuchajcie, jak to się zmienia? Czy, czy to jest tak, że ci młodzi, którzy dziś są mało religijni, czy oni się zestarzeją i się nawrócą? No przecież starsi ludzie są religijni, prawda? Spójrzcie na swoich dziadków, tak? Spójrzcie na swoich rodziców, czy oni nie są bardziej religijni niż wy? Tak? Czyli jak to się, jak to się dzieje, że młodzi są mało religijni, a starzy bardziej? I tu jest, słuchajcie, niespodzianka i to dość duża. Dla mnie to było w gruncie rzeczy zaskakujące, ale badacze dowodzą, że poziom religijności człowieka ustala się mniej więcej w wieku od dwunastu do dwudziestu pięciu lat. Czyli kończysz ćwierć wieku i jesteś tak religijny, jak jesteś, i potem w dużej mierze ten poziom religijności utrzymuje się bez zmian. A zatem, jeśli patrzycie na dzisiejszych, powiedzmy, osiemdziesięciolatków, którzy są generalnie osobami głęboko wierzącymi, to są to osoby, które jak miały lat dwadzieścia, dwadzieścia pięć, to też były osobami głęboko wierzącymi. No, to z tego by wynikało, że jeżeli dzisiejsi dwudziestolatkowie są generalnie głęboko niewierzący, to jak będą mieć osiemdziesiąt lat, to prawdopodobnie też będą głęboko niewierzący, tak? Czyli to nie jest prawda. Dane nie potwierdzają tego, że ludzie robią się bardziej wierzący z wiekiem. Po prostu wcześniejsze pokolenia były bardziej wierzące, a obecne są mniej. Czemu ta sekularyzacja się dokonuje? Tak? Czyli czemu ludzie odchodzą od religii?
No, z jednej strony pewnym mechanizmem tutaj jest rozpowszechnianie się wiedzy naukowej. Wiedza naukowa troszkę wypiera przekonania religijne, to znaczy no, nikt na przykład rozsądny nie traktuje dosłownie Biblii, która mówi, że świat został stworzony w sześć dni, a siódmego dnia Bóg odpoczywał. Nikt tego nie traktuje literalnie, bo wiemy, że to tak na pewno nie było. To nie było, nie był proces liczony w dniach. Z jednej strony mamy negatywną korelację, ujemną korelację między poziomem wiedzy, między poziomem edukacji naukowej, a poziomem wiary. Tak? Jest też ujemna korelacja między poziomem inteligencji a poziomem wiary. Ale w obu przypadkach, pamiętajcie, bo to ważne, to są słabe korelacje ujemne. Tak? Czyli to, to nie jest tak, że te dwie rzeczy, poziom edukacji naukowej i ewentualnie rosnący poziom inteligencji, tłumaczą, dlaczego w danych momentach dane społeczeństwo się nagle sekularyzuje. Zresztą no, pamiętajmy, że jak my mówimy, że w danych momentach społeczeństwo się nagle sekularyzuje, to nagle to jest trzydzieści do pięćdziesięciu lat, to jest jedno pokolenie, dwa pokolenia. Wydaje się, że kluczem do zrozumienia jest przede wszystkim bezpieczeństwo egzystencjalne. I to jest coś, co my dobrze znamy pod postacią powiedzenia, że jak trwoga, to do Boga. Tak jak trwoga, to do Boga. Jak się czujemy zagrożeni, to próbujemy uciekać w kierunku metafizyki, w kierunku właśnie Boga. Bronisław Malinowski, twórca antropologii, zauważył kiedyś ciekawą różnicę. Mianowicie w różnych kulturach łowi się ryby. Łowi się ryby, żeby mieć co jeść. I teraz tak, w niektórych miejscach ryby łowi się w atolach. Tam, gdzie no, atol jest w pewien sposób odcięty od, od reszty, od, od oceanu, więc jest dość spokojny. Tak? Wody w atolu są spokojne. Tam się wypływa, łowi się ryby, wraca się i koniec. Natomiast w innych miejscach łowi się na otwartym oceanie. I tam rybacy najpierw wykonują rozmaite rytuały przed wypłynięciem, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo, żeby sobie zapewnić udane połowy. W ciągu połowu utrzymują różne tabu, czyli różne są takie zachowania, których trzeba unikać, żeby nie ściągnąć na siebie nieszczęścia. No i potem jak się wróci, człowiek się nie utopił i przywiózł jeszcze jakieś ryby, no to wykonuje się jakieś inne rytuały, które są takim dziękczynieniem za szczęśliwy połów i powrót. Zwróćcie uwagę, że religijność związana z połowami zależy właśnie od bezpieczeństwa. Tak, tam gdzie jest bezpiecznie, mówimy ok, ten Nie ma sensu Panu Bogu zawracać głowy, bo i tak się tutaj nie utopię na atolu, prawda? A tutaj, a tu się oddam pod opiekę Boga, bóstw, no bo tu jest niebezpiecznie. Dodatkowo są badania, które wskazują, że istnieje mocna, dodatnia korelacja między poziomem religijności dorosłych osób, a tym, jakie zachowania religijne widzieli u swoich rodziców, będąc jeszcze dziećmi. Czyli można by powiedzieć znowu powiedzenie, tak, niedaleko pada jabłko od jabłoni. Jeżeli rodzice byli wysoce religijni, to dzieci mają spore szanse być przynajmniej trochę religijne. A jak rodzice nie byli, to nie. Oczywiście takie przypadki się zdarzają, że rodzice są ateistami, a dziecko staje się wierzące. To się czasem zdarza, ale w sensie statystycznym to są przypadki bardzo rzadkie. Czyli bardzo często to wygląda tak, że mamy jakieś tam pierwsze pokolenie, które mówi, że jest wierzące, chodzi do kościoła, działa w jakichś organizacjach religijnych, ruchach i tak dalej. Następne pokolenie, dzieci tego pokolenia, o którym właśnie powiedziałem, mówi, że jest wierzące, że wiara jest ważna i tak dalej, ale już tych rzeczy nie robi, nie podejmuje takich działań, tak? Czyli tam już nie działa w żadnych oazach, wspólnotach i tak dalej, ba, czasami nie bardzo też chodzi do kościoła. A kolejne pokolenie, które już jest zapytane o religię, mówi, że to już nie jest takie istotne, tak? Religia nie jest dla mnie ważna, to nie jest rzecz, na której ja się jakoś tam skupiam, tak? I to jest zresztą taki najczęstszy, ostateczny rezultat tego procesu sekularyzacji, czyli ten proces nie produkuje ateistów, osób, które są przekonane, że Bóg nie istnieje, tylko raczej osoby bez przekonań religijnych. No mówią, to nie jest istotne, tak? To jest tak zwany apateizm. No i zastanówmy się teraz, co my wynieśliśmy z naszego domu, tak? Czyli jak spójrzmy na naszych rodziców, a potem spójrzmy na to, co my robimy, czy co my robimy w naszym domu, jeżeli już założyłeś swój własny dom, tak? Zastanów się, co widzą twoje dzieci, albo co zobaczą twoje dzieci, jak już je będziesz miał. No i to jest ta o, odpowiedź na pytanie, na ile mamy mm, sekularyzację w Polsce, tak? Wydaje się, że praktyki religijne z pokolenia na pokolenie w Polsce dość mocno zanikają. Zresztą zerknijmy do szkół. Jak jest w szkołach? W szkołach jest tak, że chodzi się na religię, chodzi się na etykę, no albo nie chodzi się na nic. Bo mało kto wie, słuchajcie, ja to wiem z doświadczenia, mało kto wie, że można nie wybrać ani tego, ani tego. Bardzo duża część osób żyje w przekonaniu, że dziecko musi chodzić na religię, chyba że jest niewierzące, to wtedy musi chodzić na etykę. Tak nie jest. Przynajmniej na razie.
To się ma zmienić. Co widzimy w szkołach? Widzimy wyraźny trend spadkowy wraz z wiekiem. Czyli tak, do klasy trzeciej szkoły podstawowej, kiedy to bywa pierwsza komunia, chodzi bardzo dużo dzieciaków, a potem, a potem dużo mniej. I tu cezurą wydaje się takim momentem, kiedy dokonują się duże zmiany, jest zmiana szkoły. To w tym względzie sprawę przyspieszały gimnazja. Teraz po likwidacji gimnazjów ta zmiana dokonuje się na poziomie liceum. Bo jak się chodziło na religię przez pierwszą połowę podstawówki, to pewnie sporo osób chodzi też na tę religię w drugiej połowie podstawówki, choć tych osób, jak mówię, jest mniej. Natomiast kiedy zmieniamy szkołę, zaczynamy od nowa, no to tam możemy na religię nie pójść, tak? Nowy start, no i, i zobaczmy, tak? Więc w Gdańsku w tym bieżącym roku szkolnym dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa w szkołach średnich na religię uczęszcza czterdzieści osiem i pół procent osób. Na etykę niecałe dwa i pół procent. No to nas z kolei prowadzi do wniosku, że na żaden z tych przedmiotów nie uczęszcza czterdzieści dziewięć procent. W Sopocie jest inaczej, znacząco inaczej niż w Gdańsku, bo na religię uczęszcza niecałe dwadzieścia sześć procent uczniów, a na lekcję etyki siedemnaście procent. Czyli można powiedzieć, że religia w Sopocie jest znacznie mniej popularna, etyka znacznie bardziej popularna w Sopocie niż w Gdańsku, ale jeszcze większy jest odsetek uczniów, niemal pięćdziesiąt osiem procent, którzy nie chodzą ani tu, ani tu. I tu dwie uwagi, tak? Pamiętajcie, że po pierwsze, my tu mówimy, ile osób uczęszcza średnio. W liceum mamy bierzmowanie, więc bierzmowanie jest potrzebne, żeby móc zawrzeć ślub kościelny. I tu znowu obserwuje się, że po bierzmowaniu ta liczba uczniów mocno spada. Tak? Czyli jak mówimy, że tam powiedzmy w Sopocie dwadzieścia sześć procent uczniów chodzi na lekcje religii, to w pierwszych klasach, tych początkowych, jest to znacznie więcej niż dwadzieścia sześć, potem jest to znacznie mniej niż dwadzieścia sześć. Druga uwaga, no to się ma zmienić, tak? Coś ma być obowiązkowo. Ja sobie szczerze mówiąc nie wyobrażam, żeby można było sensownie od początku szkoły podstawowej do końca szkoły średniej uczyć na przykład dwa razy w tygodniu etyki. To wydaje mi się być zupełną bzdurą. Co do religii się nie chcę wypowiadać. Natomiast przedmiot ma być obowiązkowy. Albo chodzisz na religię, albo chodzisz na etykę, ale na coś chodzić musisz. Tak ma być.
To oczywiście poprawi wyniki i tu można się spodziewać, że ponadprzeciętnie poprawi to statystyki na religii, dlatego że ponieważ na religię chodzi więcej osób, ona będzie lepiej prawdopodobnie rozmieszczana w planie, korzystnie, więc jak komuś będzie wszystko jedno i się w ogóle nie będzie przejmował, no to będzie wybierał to, co jest lepsze, wygodniejsze, czyli religię. Ale słuchajcie, co z tego? Można konia przyprowadzić do wodopoju, ale nie sposób sprawić, żeby on pił. Takie wrzucenie wszystkich na siłę w religię moim zdaniem nic nie zmieni, a jeśli zmieni, to zmieni raczej na niekorzyść. Jeśli probierzem ma być stan na koniec edukacji, czyli zakładamy, że do dwudziestego piątego roku życia kształtuje się wiara, religijność, to słuchajcie, to taka obowiązkowa religia niczego nie zmieni, bo kolejne pokolenie tej religijności z domu nie wyniesie. No to jak długo utrzyma się wówczas religia w szkole? Religia, która na poziomie domowym będzie nieważna. To będą, słuchajcie, tu się zapowiadają bardzo duże zmiany, takie właśnie społeczne, tak? No, śluby. No jednak ślub jest kojarzony bardzo z Kościołem, a przecież coraz częściej odbywa się poza Kościołem albo obywamy się bez ślubu, prawda? Chrzciny. A może coraz częściej jednak dzieci, które nie są chrzczone, prawda? Pogrzeby, ale pogrzeby świeckie. Ksiądz wydaje się być bardzo naturalnym dodatkiem do pogrzebu, ale przecież coraz więcej pogrzebów jest właśnie świeckich. Tak? Zmieni się pewnie siła oddziaływania na politykę. Kościół zawsze silnie w Polsce oddziaływał na politykę, nawet w P R L-u, kiedy miał podgórkę. Teraz no, ma bardziej z górki, tak? Dla mnie najciekawsze jest to, co stanie się wokół pierwszej komunii, bo to jest uroczystość mocno napompowana u nas w Polsce. To taki, można powiedzieć, prawie że mikroślub z prezentami, z pieniędzmi, prawda? To jest ważne w pewien sposób w życiu rodziny. Czy to da się czymś zastąpić? No i czym się to zastąpi? Nie wiem, ciekawe to jest. Zmiany, zmiany, zmiany. Popatrzcie, studenci albo wy, co studentami kiedyś byliście. Elbląskie Seminarium Katolickie w nowym roku akademickim będzie tam studiowało łącznie na wszystkich latach dwudziestu pięciu studentów. Bardzo ekskluzywnie, prawda? To jedna grupa dziekańska. A na pierwszym roku, słuchajcie, w Elblągu jest jeden. Jeden student. Wyobraźcie sobie, jesteście jedyni na roku. No rodzynek, sto procent uwagi prowadzących, ale z drugiej strony jak tu ściągać, od kogo tu ściągać, prawda? No nie wyobrażam sobie. Trudno musi to być. Jak podaje Tygodnik Powszechny, no w tym roku mieliśmy do czynienia z prawdziwym tąpnięciem, tak? Bo do seminariów diecezjalnych i zakonnych zgłosiło się o dwadzieścia procent mniej kandydatów niż w poprzednim roku. Były takie diecezjalne seminaria, do których nie zgłosił się nikt. Formacji nie rozpoczął ani jeden kandydat w dziewiętnastu seminariach zakonnych. Nawet w tych takich zagłębiach powołaniowych, czyli na przykład w diecezji tarnowskiej, liczba kandydatów spadła prawie o połowę. Z dwudziestu sześciu do czternastu, w Krakowie trzykrotnie, z trzynastu do czterech. No więc wygląda na to, jak pisze Tygodnik Powszechny, że ostatni powołaniowy bastion w Europie pada. No i dołączamy do tych krajów, które, katolickich krajów, które coraz mocniej będą się borykały z brakiem księży. No w Irlandii na przykład jest dwadzieścia sześć seminariów, a w tym roku było tylko czterech kandydatów. No cóż, jakby powiedział ekonomista, jak maleje popyt, to maleje też podaż. Tak? U nas na razie to jest bardzo mało widoczne, ale zwróćcie uwagę, jeśli tak będzie rok po roku, że na emeryturę odchodzi wielu księży, a z seminariów wychodzi mało księży, to nie po roku, nie po dwóch, ale już na przykład po dwudziestu latach społeczny krajobraz w Polsce zmieni się kompletnie nie do poznania. I to będą bardzo ciekawe zmiany. Za jakiś czas sami je zobaczycie. Do usłyszenia.